W Augustowie wybory prezydenckie wygrał Karol Nawrocki. Kandydat popierany przez PiS zdobył 8204 głosy, a to daje mu poparcie na poziomie 57%. Zwycięstwo odniósł w 20 z 21 komisji wyborczych. Jego przeciwnik z Koalicji Obywatelskiej, Rafał Trzaskowski, zdobył 6186 głosów. Nieznacznie udało mu się wygrać tylko w obwodzie obejmującym m.in. ulicę Tytoniową, Turystyczną, Hotelową oraz Aleję Kardynała Wyszyńskiego. Frekwencja wyniosła 66,31%. Oddano też 130 głosów nieważnych. O komentarz poprosiliśmy lokalnych liderów obu ugrupowań.
Jeszcze wczoraj Polska stała na rozdrożu. Kierunki były dwa: na lewo i na prawo. Polacy wybrali, w swojej większości wybrali kierunek rozwoju państwa. Pomimo różnych głosów, że kierunek w lewo jest bardzo dobry przecież, taki nowoczesny, epatowanie tą europejskością doprowadziło do tego, że wielu ludzi zrozumiało, czym jest współczesna europejskość. To nie jest to, do czego Polacy aspirowali w latach 90., 2000. Europa nam się rozjechała w swoich zasadach moralnych i w swoich perspektywach rozwoju. Stała się niewydolna. Wielu ludzi to zauważyło i chce, aby Polska była Polską. W kampanii wyborczej kandydata prawicy Nawrockiego oceniały media w sposób bardzo kłamliwy, rzucano niesamowite kłody pod nogi. Kłamstwo było dosyć powszechnym zjawiskiem, a kłamstwo w polityce współczesnej, wiem, bo sam tego doświadczyłem, jest bezkarne. Na osoby publiczne można obrzucać błoto, licząc, że coś się przyklei, bez jakiejkolwiek reperkusji później, nawet prawnych. Jedno kłamstwo przykrywa się kolejnym kłamstwem i tak buduje się narrację. Społeczeństwo w swojej większości zrozumiało jednak i oceniło, jakie szanse rozwoju stoją przed Polską. Wybory prezydenckie naprawdę są takim właśnie pierwszym z wielu kolejnych posunięć, jakie nastąpią. Bo ja osobiście liczę na to, że po wyborach prezydenckich, tych, które się wczoraj zdarzyły, nastąpią zmiana koalicji rządzącej, później wybory parlamentarne, a ja osobiście liczę na to, że coś wreszcie dobrego w gospodarce kraju się zmieni na lepsze. To, co zostało zastopowane, czyli Centralny Port Komunikacyjny, elektrownie jądrowe i własność Polski wyprzedawana i stopowana poprzez obecny rząd, Na korzyść rozwoju naszego zachodniego sąsiada, co nie jest żadną iluzją, bo wszystko to można sprawdzić. Dzięki społeczeństwu, dzięki ciężkiej pracy wielu wolontariuszy, wielu ludzi, którym wartości konserwatywne leżą na sercu, udało się uzyskać wynik korzystny dla prawicy, bo zwycięstwo Karola Nawrockiego jest zwycięstwem normalności.
Lider lokalnych struktur Platformy Obywatelskiej, Leszek Cieślik, przebywa obecnie poza Augustowem i nie mogliśmy nagrać jego komentarza. W rozmowie przyznał jednak, że spodziewał się przegranej Rafała Trzaskowskiego w województwie podlaskim. Zwrócił uwagę, że w samym Augustowie osiągnął on dużo lepszy wynik i zdobył o kilkanaście procent głosów więcej niż jego ugrupowanie zanotowało na przykład w wyborach samorządowych lub parlamentarnych. Jego zdaniem nie są to tylko wyborcy Platformy i jej koalicjantów, ale też osoby, którym nie podobał się kandydat Prawa i Sprawiedliwości. A wracając do wyników, to w całym powiecie augustowskim Karol Nawrocki zdobył 64,55% głosów. Najlepiej wypadł w gminach Augustów i Bargłów Kościelny, gdzie zagłosowało na niego ponad 77% głosujących. Rafał Trzaskowski najwyższe poparcie zdobył w gminie Płaska i Nowinka, ale i tam nie wyprzedził swojego kontrkandydata. Frekwencja w całym powiecie wyniosła 64,17%. Najwyższa była w gminie Nowinka, a najniższa w gminie Bargłów Kościelny.